Skardze, którą wniosłem na podstawie artykułu 227 KPA. Wniosłem skargę na starostę sokólskiego w kwestii opieszałości i nienależytego wykonywania zadań wynikających z zapisów artykułu 8 ustawy o dostępie do informacji publicznej zgodnie z przepisami rozporządzenia ministra spraw wewnętrznych i administracji z 18 stycznia 2007 roku w sprawie Biuletynu Informacji Publicznej. Także ta skarga jest dostępna na stronie internetowej, na iSokolkaeu, także każdy może się z nią zapoznać. Ogólnie podnosiłem tutaj trzy zarzuty. I chciałem powiedzieć na początku, panie starosto, przez 8 lat walczyłem wcześniej z panem starostą Budrowskim o pewne nieprawidłowości, o to, aby urząd był jawny, prawda, aby były wszystkie dostępne informacje. Także wielokrotnie właśnie podnosiłem tą kwestię. I muszę z tego doświadczenia czasu powiedzieć, że teraz przez półtora roku rządzenia, panie starosto, pan już pobił na łeb, na szyję poprzedniego pana starosty. Za poprzedniego pana starosty
Poprzednik mówi, że jesteśmy w różnych ligach, także starcie się za blisko. Ale dziękuję za komplement.
Różne były niedociągnięcia, nie zamieszczane były na czas uchwały zarządu powiatu, protokołu z posiedzeń zarządu powiatu. Teraz to pan powiela, ale przerósł pan poprzedniego pana starostę w kwestii niepublikowania na czas uchwał podejmowanych przez Radę Powiatu. To już jest szczyt bezczelności, szczyt jakiejś, nie wiem, arogancji, nie wiem, złej organizacji pracy, czy, nie wiem, czy złej woli, prawda?
Dywagacje projektodawcy. Oczywiście nie są one precyzyjne, można by było powiedzieć, że w ogóle są nieprecyzyjne. Ustawa w artykule 8, chciałbym, żeby on został wyświetlony. Rozporządzenie jest oczywiście aktem niższego rzędu i w ogóle nie określa trybu udzielania informacji, zakresu informacji publicznej, wprowadza wyłącznie rozwiązania techniczne czy organizacyjne związane z udzielaniem informacji. Artykuł 8 ustawy o dostępie do informacji publicznej stwierdza to, co tutaj widać. Pozwoliłem sobie wyboldować i zaznaczyć odrębnym kolorem słówko obowiązane. Ustawa dokładnie mówi, co musi być w BIP-ie, czyli to, co musi być w artykule 6, ustęp 1, punkt 1, 3, punkt 4 i tak dalej, i tak dalej. To, co zostało stwierdzone w tym przepisie. Teraz chciałbym przejść do artykułu 6.
Mamy tutaj zaznaczone na czerwono to, czego obowiązkowo publikować nie trzeba, czyli treść aktów administracyjnych i innych rozstrzygnięć, a w tym właśnie przepisie mieszczą się uchwały Rady, uchwały zarządu, protokoły z posiedzeń komisji, protokoły z zarządu i protokoły z Rady Powiatu. Nie podlegają obowiązkowi publikacji w BIP. Tylko i wyłącznie dotychczasowa praktyka stanowiła o tym, co publikowaliśmy. Raczej publikowaliśmy to, co było obiektem zainteresowania opinii publicznej, ale od momentu, w którym część radnych zaczęła informację publiczną wykorzystywać do tego, żeby wnosić bezproduktywne wnioski o prostowanie tych dokumentów, wielokrotnie powtarzane, jak dobrze pamiętam, radni przegłosowali niepublikowanie uchwał zarządu, niepublikowanie protokołów z zarządu, bo uchwała techniczna robocza ona jest zaprotokołowana. Jeżeli chodzi o samą skargę wniesioną przez pana radnego, oczywiście te uchwały, których nieopublikowanie wypomina nam pan radny, są do wglądu, zawsze były do wglądu. Na wniosek zgodnie z ustawą mogły być udostępnione każdemu chętnemu, były udostępniane. Nie utraciły one w związku z nieopublikowaniem aktualności, a ustawa jedyny wymóg, jaki stawia informacji publicznej, to żeby była ona aktualna. Nie określa żadnych terminów, jakby pan radny głęboko nie szukał, żadnych terminów opublikowania tej informacji obowiązkowej, już nie mówiąc o informacji, która nie podlega takiemu obowiązkowi.
Szanowni Państwo, te wszystkie skargi są kompletnie bezzasadne. One nie mają w ogóle podstaw prawnych. Ja bardzo wyraźnie na ostatniej sesji w odpowiedzi dla pana radnego Omielana, tak, zadał takie pytanie. Druga interpelacja dotyczy faktu, iż na stronach internetowych starostwa brak jest opublikowanych protokołów z posiedzeń zarządu oraz protokołów z posiedzeń rady. Nie ma możliwości, przepraszam, zapoznania się na bieżąco z decyzjami zarówno zarządu, jak i komisji. Ja wyraźnie cały czas od dłuższego, od praktycznie roku, jak tylko przyszliśmy tutaj do starostwa, tak, to mówiłem wyraźnie, że chcę, żeby wszystkie protokoły były opublikowane. Tak na początku robiliśmy. Natomiast z chwilą, kiedy pan Hołownia drukował te protokoły i na sesji nas wszystkich epatował przecinkami, przesunięciami, jakimiś po prostu takimi drobiazgami kompletnie nieistotnymi, nie oddającymi istoty, tak?
Taka nadmierna właśnie ta szczegółowość pana radnego, nikt więcej tak naprawdę nie zabiegał o te protokoły, tylko pan radny Hołownia. I z chwilą, kiedy on lubuje się po prostu w tych szczegółach, tak? I najzwyczajniej w świecie za każdym razem, na każdej sesji było to przedmiotem na początku, pamiętacie, 2015 roku analizy bardzo szczegółowej przez pana Hołownię, ale nie strony merytorycznej, tylko tej strony formalnej, że tu brakuje przecinka, tutaj gdzieś, tutaj się ktoś coś nie wypowiedział, a tutaj czegoś brakuje, tak? I o tym wielokrotnie mówiłem, tylko ze względu na to nie publikujemy tego na BIP-ie, bo będziemy na kolejnych sesjach jakby zarzucani tego typu szczegółowymi pytaniami. To jest przyczyna.